Najtrudniejsza w zmianie wizerunku miasta to jest zmiana mentalności jego mieszkańców. Nie da się zmienić wizerunku miasta, jeżeli mieszkańcy nie zaczną inaczej myśleć o swoim mieście. I to jest największy problem. Mieszkańcy Stalowej Woli nauczyli się myśleć w kategoriach huty matki, która dawała wszystko. Przedszkole, szkołę, pracę, bilety do cyrku i ziemniaki na zimę. I to się skończyło. I jest pewien problem, żeby się przestawić swoje myślenie, że miasto musi myśleć bardziej samodzielnie, że to teraz cały przemysł w dużej mierze zależy od tego, jakie miasto stworzy warunki, a nie jak kiedyś było, że miasto zależało od tego, jak prosperuje huta. My jako miasto nadal szukamy swojej samodzielnej drogi w przyszłość. Nie jest jeszcze tak, że mamy to wszystko sprecyzowane, że do końca określone, że wiemy, jak to wszystko ma wyglądać. No, jesteśmy na etapie budowy nowej tożsamości Stalowej Woli i ten proces jeszcze trochę potrwa. Herb Stalowa Wola ma i nie sądzę, że należałoby go zmienić, bo on jest, ten herb przedstawia pewną genezę, historię miasta, tak jak herb. Tam słyszymy różne na ten temat komentarze, że on brzydki, niebrzydki, bo kominy, bo dym, no ale wtedy, kiedy Stalowa Wola powstawała, to właśnie to było symbolem rozwoju cywilizacyjnego, postępu i awansu, jaki dotyczył różnych miast. Natomiast jeżeli chodzi to, o czym Pan powiedział, logotyp, pewien taki program strategii, my tego nie mamy, my dopiero nad tym pracujemy. No to jest hasło, bo tutaj różne miasta się promują poprzez hasła, a to jest stolica innowacji, a to jest miasto jakieś tam otwarte, czy inne hasła. My jeszcze tego nie mamy. Ja myślę, że będzie sens to zrobić, jeżeli będziemy mieli już konkretny produkt, który będziemy chcieli oferować na zewnątrz. A na razie nad tym musimy popracować, to nam zajmie jeszcze kilka lat. No bo żeby przyciągnąć do Stalowej Woli, no to trzeba przyciągać do czegoś konkretnego, to trzeba coś rzeczywiście pokazać interesującego, coś niepowtarzalnego i wyjątkowego. My przesłanki do tego, żeby czymś takim Stalowa Wola się mogła pochwalić, mamy, ale jeszcze musimy nad tym kilka lat ciężko popracować. Także myślę, że tego się dorobimy, a na razie no to pozostaje nam ciężka praca.
Chciałbym, żeby Stalowa Wola była postrzegana jako miasto nowoczesnego, innowacyjnego przemysłu, jako mocny ośrodek akademicki, jako ponadregionalne centrum kulturalne i myślę, że trzeba wprowadzić pewną jakość, że Stalowa Wola, to się trochę może dzisiaj w głowie nie mieści wielu, ale uważam, że ma realne szanse na to, żeby na przykład za te 10 lat stać się ośrodkiem turystycznym.